Jakieś drewno by się przydało.
Hello, hello, hello.
Szkarłatny trzon.
Witam pana, U_kasz.
Cześć.
Nick, masz taki długi nick, że ci... No. Witajcie widzowie, no już był taki mały wstęp na samym początku. Może to mój tata utnie, może nie, nie wiadomo. I witam was w kolejnym odcinku Badlandy.
Cze- Cześć widzowie, to U_kasz. To U_kasz. Hej, hej.
Badlandy, witam was. I, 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 witam was na kolejnych odcinkach Badlanda. Mam w ogóle takie same y, y, skiny. Więc ja jestem bliźniaczą.
I co? Jest, jest noc, trzeba spać, ale heca.
Co? Zostawiać łapeczki i subskrypcje do góry. Jak to się stało? Przecież ostatnio przesypialiśmy się.
Przesypialiśmy. E,
Y, co to, co, co ty tam napsułeś?
uderzyłaś mnie.
No wiem, ale co ty tam napsułeś w tym Minecrafcie? To twoja wina, ty jesteś hakerem. No, ty ha no co to za wielka lampa mi przeszkadza? Czy ja, czy ja mam automatyczne? Uj.
Dobra, to co, idziemy?
O nie.
Do naszej pułapeczki.
Nie, nie umiem.
Masz trzynasty poziom, to nieźle.
No, a ty? Dziesiąty!
Osiemnasty.
Oj, oj, oj. Ja bez okularów. No, dobra. Ja, ja w ogóle myszką nie ruszam. Mam rączkę kostną. Czemu? A co ja tutaj mam na jedynkę? Kamienna płyta. Ej, ja tam ci...
Ja niestety, niestety dwa razy tak prawie spadłem, bo chciałem wodą chciałem iść.
Ja nie idę, bo... No już prawie, no już prawie, no już prawie! Zostawiajcie łapeczki i subskrypcje. Dobra, przywitam się jeszcze raz na samej górze, bo ta noc w ogóle nam przeszkodziła. Więc... Zombiaka słyszę! Boże, bo to przez tą pułapkę ja cię kręcę.
Ale ciekawe, czy tam coś się nie... Ty ich tam musisz patykami chyba zabijać, jak ja to będę poprawiał. Tak, jest tutaj. Dobra, ty jesteś...
Bum!
Cześć.
<laughs>
Z tej strony.
Patykami, a mogę łapką, bo ja nie mam.
A.
Mam patyki, mam. Mam patyki.
Znaczy nie no, teraz jak mnie tam nie ma, tylko nie kręć się teraz koło mnie.
Okej.
Ja tutaj będę...
Dobra, ja się nie kręcę. I nie czas.
Będę...
To jest znowu ja, taka sehelka i no był taki mały wstęp, już to powiedziałam na wstępie, był mały wstęp.
O, o, dobra.
No i to jest kolejny, patrz, patrzcie. Nie to, Ale patrzcie na to. Tam jest nasza farma mobów. Ja, my tam normalnie byliśmy, ale jeśli nie oglądaliście tego odcinka, to wtedy...
Ło, tutaj się woda wylała. Mm.
No to lipę.
E, nie chodź tędy.
To lipę. Ej, czy coś tam ciekawego w lejku? Nie ma nic. W tym lejku?
Znaczy,
Ej, jest złoty hełm!
czemu tam się woda wylała? Co tam było w ogóle?
Woda. Była woda, bo no bo przecież woda się wylała, to była woda.
Aha, bo to jest tu. Dobra. To tu już w sumie
Dobra, ja już tak. Strzały.
możesz ich tam bić.
No dobra, dobra, poczekaj, bo ja tutaj mam złoty hełm.
Szkarłatny strzał.
Do prawie cały zniszczony, ale nie wiem, czy ja go chcę. Będzie jako tutaj. Ja już mogę niszczyć je patykami. Creeper!
Niszczysz je patykami faktycznie?
Tak.
Dobra.
Okej, jeszcze... Exp! No exp do mnie przyleciał. No co za... Exp! No tam exp jest! Kuleczka expu. Dawać mi. Ty go zebrałeś, jak to? To jest niesamowite. Krypcio? Mam cię. No chodź tu, expie.
Dobra. Czemu się te skrzynki...
No.
O, o, on wy, wybuchnął.
Creeper mi...
Jak to zrobiłaś? Powiedz mi.
Ja nic nie zrobiłam.
No to, yy, to, to czekaj, czekaj, nie kręć się tutaj teraz.
No i straciłam, no i straciłam trochę serduszek, a nie mam żarcia. Ale tylko jedno. Mogę moczkę kostną zjeść. Co to za lagi? No co ten szkielet tutaj robi? Dwa szkielety, przepraszam bardzo.
Ja się wystraszyłem, że...
Oho, mam kości, super. Super zbiory, naprawdę. Mm. A tak na serio, bardzo fajny. Creeper. Dobra, pokonam go. Bez utraty życia.
Czemu te, te skrzynie się nie...
Poleciało się exp.
No trudno.
Ej, no, no nie, no, o, ten szkielet skacze. Chciał we mnie strzelić. No czemu ty skaczesz?
O!
Kość jedna. Strzała. Proch. Super, mam już cztery kości.
Skrzyneczka jest...
I mam pięć strzał. A prochów mam.
O! Dobra.
Ten pająk spadł i zginął z wysokości.
Super. I ja to muszę tutaj poprawić faktycznie.
Ej, ciekawe, czy teraz te rzeczy będą leciały do skrzynki. No na razie te strzały nie.
Mnóstwo tu jest.
A! Zbuchnie!
Kolejny.
Eee, zabijaj ich, yy, nie patykiem już.
Dwa. Yy, siekierą.
Bo to, bo to faktycznie,
Co, kto następny?
bo to faktycznie patyk jest może.
Już teraz każdy się mnie boi. No.
Dobra, i teraz mam
Ej, w ogóle mi pokazuje. No słyszę. Oha!
lejek wpadł do skrzyni.
Jak was nie było tutaj więcej. A może do twojej ta skrzyni oni spadają? Te lejki, o nie.
Tylko że ja, ja mojej nie mogę otworzyć na razie.
Creeper! Szybko, szybko. No nie! Creepery! Creepery! Nie, nie chcę też ciebie uderzyć.
Gdzieś mi się lejek zgubił.
W mojej skrzyni nie ma. Creeper! Zombie! Pająk! Pająk! Aha, już nikt nie spada. Creeper!
Co mi się stało z tym moim lejkiem? Że
Ja nie mam.
on, on gdzieś spadł? Ten lejek, czy tu jest gdzieś niżej? Jak się schylę, ale nie widzę. Tu jest jakieś miąseczko. Ale w sumie mam y, dwa pełne wiadra. Tam są dwa pełne wiadra, więc na razie to zabuduję. Próbuję to.
No chodź tu. Więcej was tutaj. No i chodź. Nie mam siekiery. Kurczę. Muszę, muszę sobie zrobić. A, crafting. A, perfekto. I znaczy do tamtych lejków. Aha. No to tylko tableta patrzyła w moich lejkach, czy coś jest.
Nie, ja już tutaj odnalazłem, wiesz?
Tak, ale w moich lejkach coś jest. Bo do skrzynek mi nic obecnie. Mam helmik złoty. No halo! Aha, nie ma nikogo, to sobie wszystko na spokojnie z tych lejków pozbieram.
Więcej was tutaj nie mogło być. Dobrze. No halo. Tutaj nic. Dwa prochy. Jeden proch. To się równa.
A, a tutaj, tutaj tam ogólnie leci, czy nie leci?
Do skrzynek nie ja muszę zbierać.
Do skrzynek nie leci, dobra, to poprawiam to.
Chyba. Ja nie wiem. Bo teraz w ogóle nic z nich nie wypada. O nie, nie ma lejków. Nie mam co sprawdzać. Oj, pająk, creeper. O, zebrałam. Mam lejek jeden.
To zostaw mi go tam.
W skrzynce ci. Znaczy, a?
Daj mi do skrzynki właśnie, dzięki.
O, eks do mnie poleciał.
W sumie to można tutaj yy, to zrobić.
Creeper, creeper. Łuk, łuk, łuk. No nie, łuk, łuk, łuk. No czemu ten łuk nie? A to złap ten łuk od, od tego. O tak.
Mhm.
Mamy łuk. Czyli w skrzynce mamy trzynaście strzał.
Czy idzie teraz do, do skrzynek, czy do, czy do lejków?
Ale co? Yy, w lejkach nie ma nic. No czemu ten creeper tak skacze? Nie wiem. W lejku niczego nie ma na razie.
Dobra. Mamy, mamy tu dużo strzał i, i dużo mączki kostnej. I to jest...
Ja zbieram te paździocho. Nie, nie zbieram. Tak, tata, wlatuje to i po kolei. Okej, to to wszystko ustawiam po kolei teraz. Chyba.
No to dobrze.
Cicho. Oj, ta już noc ta się zbliża.
Ojejku, no to musimy...
Tylko poczekaj, to jeszcze ustawiam wszystko. Wiadro, wiadro.
To chodźmy spać.
Ej, tylko że nie mam łóżka.
No właśnie, to, to musimy tutaj...
Aaaa! Dobra, następnego dnia wiemy, co, wiemy co robimy. Nasze zdjęcie naszej tej. Nasza tradycja będzie.
Jakie zdjęcie?
No bo ja mam w takim, takim tym, takim pokoju mam zdjęcie i tam co odcinek zmieniam.
Aha, dobra. Ja potem już tam pójdę na górę.